Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z poznańskim Lechem.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Piłka w grze. Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Jean Amaral. Mikael Ishak. Amaral. Piłkę ma Jean Amaral. Szansa! Uwaga, to nie koniec akcji. No jednak nic z tego nie będzie. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom.
Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Ale nic z tego, bo pewną... Musi to wykorzystać! Nie ma! Odrobinę nad poprzeczką, a to był ładny, plasowany strzał. Udało się odzyskać posiadanie. Przy piłce Pospisil. Jesus Imaz! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Mikael Ishak. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Podanie do Imaza. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Radosław Murawski. Jean Amaral. Musi to strzelić teraz! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Raz jeszcze przyjrzyjmy się, Tomku, tej bramce. Nie zazdroszczę golkiperowi w tej sytuacji, bo uderzenie było naprawdę soczyste. Tego się nie da wytrenować, z tym trzeba się urodzić.
Tor durch die Gäste.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Die Nummer neun, Mikael Ishak.
Zdecydowane, twarde wejście teraz. Mikael Ishak. Okazja może być groźnie.
Przy piłce Pospisil. A teraz będzie dobra okazja. Czy czymś zaskoczy przeciwnika? Bez faulu, czyściutki odbiór. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Doskonała piłka za obronę. Skóraś! Gol, drodzy Państwo, gol! Lech strzela bramkę!
Poznaniacy pokazali pomysłowość i siłę w tej akcji. Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
dwa do zera, gramy dalej. Jesus Imaz. Dopiero końcówka pierwszej połowy, a my już mamy wrażenie, że jest w zasadzie po meczu. Ciężko będzie gospodarzom się z tego wygrzebać.
Tę drużynę ewidentnie stać na dużo lepszą grę niż to, co zaprezentowała w pierwszej odsłonie. Zbyt leniwie operuje piłką, bez odbiorów, brakuje energii i stąd dwubramkowa strata. Rolą sztabu jest jakoś zmienić to w przerwie.
Radosław Murawski. Amaral. Piękna teraz piłka do przodu. Do Amarala. Niesamowita okazja! O, chyba wpadnie! I proszę, bramkarz był na miejscu. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Teraz tylko trafić! Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Czy da kibicom nadzieję? Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Przy piłce już przykrył. Może teraz zagrozić obronie? Nie dał szans na groźny strzał. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Realizator pokazuje nam teraz analizę gry tego piłkarza. Jasno z niej wynika, że to wyróżniająca się postać dzisiejszego meczu.
Robi dokładnie to, czego oczekuje się od napastnika. Na grafice widzieliśmy, że nie daje bramkarzowi spokoju celnymi strzałami. Jeden z nich oczywiście...
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Jest komu podać. Uwaga, za chwilę może być bramka. Dobrze teraz zatrzymał strzał. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką.
Co za popisowa parada bramkarska, tak jakby miał pod kontrolą każdy centymetr kwadratowy tego... No, teraz zrobiło się groźnie.
I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasków.
Gramy dalej, choć przy tak jednostronnym wyniku, to szczerze mówiąc wielkich emocji już nie ma. Podanie do Imaza. Jesus Imaz przed szansą. Odbiór, ale dalej niebezpiecznie. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. Martin Pospisil. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Co zrobi w tej sytuacji? No i mamy gola!
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Jean Amaral. Ishak. Pokazują teraz cierpliwość w budowaniu akcji. No i strata. Cały misterny plan bierze w łeb. No tak, za mocno. Bramkarz to przejmie. Szkoda, to podanie było naprawdę złe. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Przy piłce Pospisil. Nic z tego nie będzie, po szansie. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Prosta strata, no i niestety po kontrze. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło.
Sich am Eingang B umzumelden. Ihr Mann wartet dort auf Sie. Frau Beate Kuhn. Vielen Dank.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Szansa na kontakt! O, taką interwencję to ja rozumiem. Skutecznie i czysto. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Przy piłce już przykryl. Ale szatak teraz na piłkę! Radosław Murawski. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. Traci piłkę po tym wejściu. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Okazja dla Pospisila. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Na razie sytuacja opanowana, ale zaraz będzie rzut rożny. Jagiellonia Białystok wprowadza nowego gracza. Na jedenasty metr z rogu. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę. Dwie minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Uderzył Pospisil! Nie, nie dał się zaskoczyć. Świetnie wybronił. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole.
Wrzuca w okolice jedenastego metra. Znakomicie przecięte dośrodkowanie od razu. Pochwały trenera i kolegów z drużyny. To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
Cóż, zupełnie nie wyszedł im ten mecz, a właściwie to trochę wyglądało, jakby to zespół w ogóle na niego nie wyszedł.